Jest takie miejsce w domu, gdzie dusza odziera się z pośpiechu. Stoi przed niewielkim obrazem Matki Bożej, być może już starożytnym, być może popękanym przez czas, ale żywym, jakby tchnęła ciężarem błagań, które tam spoczywają. Tam, w tym czasie, kiedy wszyscy śpią lub są rozkojarzeni, klęczy kobieta. Sam. A kiedy ręce się obracają, jej serce pozostaje nieruchome, jak ukryte tabernakulum, w którym wiara płonie w milczeniu. Nie mówi zbyt wiele. Już go nie potrzebujesz. Jego modlitwa składa się ze spojrzeń, wspomnień, imion, które nie pochodzą z jego ust, ale które płoną w duszy. Imię i nazwisko dziecka, zagubiona córka, wnuk, który nigdy nie został ochrzczony, mąż nieobecny w wierze. Każde imię jest raną, której ona nie pokazuje, ale która pulsuje pod skórą, jak ukryte kadzidło. To ojciec Pio powiedział mi kiedyś w modlitwie: ołtarz twojego domu, córko, jest kalwarią, którą szanuje niebo. Bo każda kobieta, która wierzy samotnie w domu, niesie krzyż za całą rodzinę. Jest strażniczką wiary nawet wtedy, gdy nikt inny nie towarzyszy jej w drodze do ławki. Nawet wtedy, gdy niedziele stawały się zwykłymi dniami, a msza świętej stawała się wspomnieniem tylko o niej. Idzie do ołtarza sama, ale niesie ze sobą niewidzialną procesję synów, mężów, synowe, wnuki, wszystkich tych, których niebo już wypisało na jej płaszczu. To właśnie w tej ciszy niebo zdaje się ciążyć. Podczas uwielbienia klęczy, ale odczuwa niewytłumaczalną pustkę. Nie jest to brak wiary, to zbyt długie czekanie. Bo ona się modli, ale odpowiedzi nie nadchodzą. Wierzy, ale znaki się nie pojawiają. Krzyczy, ale niebo często milczy. I ta cisza ciąży mocno, ciąży na piersi jak kamień, jak noc, jak krzyż. A jednak właśnie w tej ciszy dojrzewa wiara. To świętego Faustyna, kontemplując Jezusa w adoracji, napisała: widzę Pana Jezusa jako Króla Miłosierdzia. Światło wypływa z Jego serca i dotyka rodzin. Niewielu reaguje, niewielu odpowiada, ale Ty odpowiedziałaś, mamo. Odpowiedzieliście swoją wierną samotnością, świecą zapaloną w ciemnościach pokoju, modlitwą przed brudnymi naczyniami. I to właśnie ta odpowiedź porusza niebo. Pielgrzymka na Jasną Górę nie zaczyna się od podróży. Zacznij tam, na tej ziemi, na której zginają się twoje kolana. Jasna Góra to nazwa wewnętrznej góry, po której twoja dusza wędruje między zwątpieniem a nadzieją.
Tam czeka na was Maryja, zraniona i milcząca. To tam wasza modlitwa staje się drogą. Ojciec Pio w noce modlitwy wstawienniczej widział dusze proszące o pomoc dla swoich rodzin. To są głosy, które jęczą bez dźwięku, powiedział. Matki, babcie, zmęczone kobiety. Widział ich z daleka, ale czuł ciężar miłości, którą mu ofiarowywali. Miłość, która nie domaga się odwzajemnienia. Miłość ofiarna, jak Maryja u stóp krzyża. I w tym właśnie duchu objawia się Jasna Góra. Tam, gdzie wizerunek czarnej dziewicy został naznaczony mieczami i czasem, każda blizna jest wspomnieniem wstawiennictwa. Polskę niejednokrotnie ratowało milczenie tego obrazu. Przez obecność matki, przez nieruchome spojrzenie, które nie oskarża, tylko wita. I ten obraz stał się ikoną wszystkich matczynych zmagań. Jest zwierciadłem twojej duszy, pokrytej bliznami, ale żywej. Ranny, ale cały. Zmęczony, ale wierny. I może o tym nie wiecie, ale są takie kobiety jak ty, które w pielgrzymce na Jasną Górę pokonują kilometry, nie po to, by prosić, ale po to, by wybawiać. Dostarczają imiona, litery, zdjęcia, łzy, głosów. Stają się ołtarzem. Dziewica czeka na wyczerpane matki. Ona jest tą, która zna tajemnicę kobiecego serca. Rozumie to, czego nikt inny nie widzi, ukrytą siłę matki, która cierpi w milczeniu. Ojciec Pio, obdarzony darem bilokacji, często pojawiał się w domach matek zapłakany. Pojawił się w milczeniu z różańcem w ręku i powiedział: nie jesteś sam, modlę się z wami. I te kobiety, nawet nie widząc go na własne oczy, czuły obecność, która je podtrzymywała. Nie jesteś też sam. Twój ból jest niewidzialnym ołtarzem. Twoje znużenie jest ofiarą. Twoja cicha modlitwa wznosi się jak kadzidło. Ojciec Pio powiedział, gdyby matki wiedziały, co może zdziałać zdrowaś Maryjo, odmawiane ze łzami, nie przestałyby się modlić ani na chwilę. Na tej drodze Maryja was wzywa i nie potrzebujesz paszportu. Nie musisz podróżować. Jasna Góra może narodzić się teraz w twoim sercu. Po prostu uklęknij, po prostu nazwij swoje dziecko z wiarą. Wystarczy zapalić świecę przed zranionym obrazem i oferować wszystko, wszystko. Kobieta, która modli się za swoje dzieci, które opuściły Kościół, wchodzi do kościoła w milczeniu, jak ktoś, kto stąpa po świętym i zranionym gruncie. Ręce mu lekko drżą. Niosą nie tylko różaniec, niosą dziesiątki lat modlitw, które nie przyniosły widocznej odpowiedzi.
Usiadł na ostatniej ławce. Nie chciałam być widziana, ponieważ istnieje ból, który staje się bardziej święty, gdy jest ukryty. A ten ból ma imię. Porzucenie wiary przez tych, których kocha najbardziej. Ile razy zabierała ich na chrzest? Ile razy trzymaliście swoje małe rączki, aby nauczać znaku krzyża? Ileż to razy zabierał je do pierwszej komunii świętej, ubrane na biało, z sercem pełnym nadziei? Teraz widzi ich z daleka, nie tylko pod względem geograficznym, ale i duchowym. Zapomnieli o mszy świętej, gardzą konfesjonałem, szydzą z modlitwy. Mówią, że religia już im nie pomaga, a ona, matka, czuje się jak Maryja, kiedy widzi Jezusa wleczonego ulicami Jerozolimy, niezdolnego do niczego, tylko do miłości i cierpienia. Ale jest coś, o czym dzieci nie wiedzą. Jest coś, czego świat nie widzi. Nie opuściła ich, niebo też nie, bo matka, która się modli, staje się wieczną więzią między duszą swoich dzieci a Bożym miłosierdziem. Więź, którą czas, grzech, a nawet śmierć mogą zerwać. Pewnej zimnej nocy ojciec Pio powiedział do mnie w modlitwie: spójrz na ołtarz jak na Kalwarię twojego syna. I od tamtej pory zrozumiałam, że każda msza święta, w której uczestniczy sama ta matka, ma ukrytą wartość, ukrytą siłę. Ona nie tylko się modli, wspina się na Kalwarię. On duchowo nosi grzechy swoich dzieci, nawet o tym nie wiedząc. Podobnie jak Maryja stała się współodkupicielką w milczeniu. W Polsce, w najciemniejszych czasach okupacji i wojny, kiedy bezczeszczono kościoły i uczono dzieci zapierania się Boga, wiele matek potajemnie szło na Jasną Górę. Na uszytych ubraniach nosili małe krucyfiksy, wewnątrz butów karteczki z imionami. Modlili się cicho, nie będąc widzianymi. I to właśnie ta ukryta wiara podtrzymywała płomień Kościoła w Polsce. Jasna Góra stała się bijącym sercem duchowego oporu, bo tam matka czekała na matki. Świętego Faustyna, ujrzawszy Jezusa w widzeniu, wykrzyknęła: światło, które pochodzi z Jego serca, jest dla wszystkich rodzin, ale niewielu ją wpuszczało. Ty, niewiasto wiary, otworzyłaś swój dom na to światło. Nawet wtedy, gdy wszyscy wokół ciebie zamknęli okna. Nawet wtedy, gdy z ciebie drwili. Nawet wtedy, gdy mówili, to już przeszłość, mamo. Ty pozostałeś, a twój pobyt jest ofiarą.
Kiedy klęczysz podczas mszy świętej i słyszysz słowa konsekracji, coś niewidzialnego porusza się na niebie, bo nie tylko bierzesz udział, ty oferujesz imię i nazwisko twojego nieobecnego dziecka, zatwardziałe serce twojej córki, chłód jej męża, pogarda dla wnuków. Wszystko to zostaje przyniesione na ołtarz i tam zostaje zjednoczone z zabitym barankiem. W milczeniu matki, która nie przestaje wierzyć, jest ogromna siła. Ojciec Pio widział, jak dusze są zbawiane nie przez wielkie kazania, ale przez łzy milczących matek. Łzy matki dotykają otwartego boku Chrystusa, powiedział. A któż może zmierzyć zasięg pojedynczej łzy zjednoczonej z krzyżem? Wizerunek czarnej dziewicy z jej zranioną twarzą doskonale rozumie to cierpienie, bo widziała też swojego syna odrzuconego, wyszydzonego, ukrzyżowanego. Widziała też, jak uczniowie uciekali, zapierali się, porzucali, a mimo to pozostał na nogach. Nie dlatego, że nie czuła bólu, ale dlatego, że miłość trzymała ją mocno. Kiedy wchodzisz do kościoła sam, Maryja idzie z tobą. Kiedy umieścisz imiona swoich dzieci w księdze intencji, ona sama je zbiera. Kiedy czujesz, że twoja modlitwa nie ma już mocy, ona wstawia się za tobą. Maryja nie zapomina o dzieciach, o których wy nie zapominacie. Na Jasnej Górze słychać doniesienia o matkach, które przez dziesięciolecia modliły się za ateistyczne, uzależnione, agresywne dzieci i które po zapaleniu świecy, wyszeptanym imieniu, płaczącym Zdrowaś Maryjo, widziały, jak ich dzieci wracają. Nie od razu, nie tak jak spektakularne cuda, ale jak powrót syna marnotrawnego, powolnymi, niezdecydowanymi, cichymi krokami. Ponieważ Bóg szanuje czas duszy, ale nigdy nie opuszcza tych, o których pamięta się w modlitwie. Módl się, kobieto. Modli się jak ktoś, kto walczy. Modli się jak ktoś, kto ofiarowuje ostatni chleb. Bo wasza modlitwa, nawet zmęczona, nawet powtarzana, jest kadzielnicą, a niebo nigdy nie jest obojętne na wołanie matki, cisza nieba, która ciąży na piersi podczas adoracji. Są chwile, kiedy Boże milczenie staje się tak gęste, że wydaje się jak kamień na sercu. Dusza klęka przed Najświętszym Sakramentem i słyszy tylko echo własnego znużenia.
Nie ma wizji, nie ma żadnych pocieszeni, nie ma słów. Po prostu pustka, która boli bardziej niż jakakolwiek rana. W tym milczeniu pozostaje wiele matek, nie ze wzruszenia, ale z wierności. Przychodzą do kościoła, kiedy nikt ich nie widzi. Siedzą w ławkach jak wdowy po czasach wiary, które zdają się przemijać. W rękach trzymają różaniec, ale w sercu pytanie: Panie, czy Ty mnie jeszcze słyszysz? Świece, które zapalają, są jak nieme krzyki. Każde zdrowaś Maryjo jest nicią nadziei, rzuconą w ciemność, jakby szukała ukrytego oblicza. A jednak to właśnie tam, w tej otchłani ciszy, pochyla się niebo. Świętego Teresa z Lisieux powiedziała, że kiedy wszystko milczy, to dlatego, że Bóg jest bliżej niż kiedykolwiek. Nie brakuje ciszy uwielbienia. Jest to zawoalowana obecność. To Bóg Eucharystia ukrywa się, aby oczyścić miłość duszy, jak oblubieniec, który pragnie, by szukano go nie dla jego darów, ale dla niego samego. Ojciec Pio w nocach głębokiego wstawiennictwa doświadczył tego, co nazywał nocą duszy. Nie widział, nie czuł, nie rozumiał, a mimo to kochał to. Milczenie zraniło mu serce, ale pozostał przy ołtarzu, bo wiedziałam, że prawdziwa miłość nie potrzebuje odpowiedzi, by dalej kochać. Powiedział: Boże milczenie jest najwyższą odpowiedzią. To zaproszenie do zaufania, a nie do zrozumienia. Ty, matko, która oddawałaś cześć Bogu w milczeniu, która szliście do kaplicy, nie czując pociechy, która zostałaś nawet nie czując niczego, ofiarowałaś uwielbienie czystsze niż niejedna modlitwa pełna słów. Bo wasza miłość nie zależała od tego, co czynił Bóg. Wasza miłość była dla tego, kim jest Bóg. Najświętsza Maryja Panna doskonale przeżyła tę ciszę. W Wielką Sobotę po śmierci Jezusa nie było wizji, nie było głosów, nie było widzialnej nadziei. Wokół panowała cisza, ale nie rozpaczała. Pozostał, zachowywał milczenie, tak jak przybytek strzeże hostii. Dlatego ona rozumie, kiedy i wy trwacie w ciszy nieba, bo ona już była w tym miejscu z wami. Świętego Faustyna w swoim dzienniczku pisała: są chwile, kiedy nie rozumiem niczego, co Bóg dopuszcza, ale i tak postanawiam Go kochać. Wiem bowiem, że jest wierny, choć zakrywa przede mną oblicze swoje. To jest wiara, która przenosi góry. Nie wiara w widzialne cuda, ale wiara w oczekującą miłość. Podczas nabożeństwa całe niebo pochyla się nad ołtarzem. Aniołowie padają na twarz. Święci wstawiają się za nimi. A nawet jeśli nic nie czujesz, twoja obecność tam jest płomieniem, który ogrzewa zimne serca twojego domu.
Każda sekunda przed Najświętszym Sakramentem jest kroplą światła rzucaną na tych, którzy żyją w ciemnościach niewiary. Nie wiedzą, ale są odwiedzane. Ojciec Pio widział podczas konsekracji, jak dusze były dotykane z daleka, ponieważ ktoś gdzie indziej oddawał cześć Bogu z miłością. Powiedział: matka, która oddaje cześć Bogu w milczeniu, może zbawić swego syna, który żyje w grzechu, nawet jeśli on o tym nie wie. I na tym polega tajemnica. Cisza nieba nie jest pusta, jest ukrytą pełnią. Jest jak serce Jezusa w ogrodzie oliwnym. Krwawi w milczeniu, czeka w posłuszeństwie. Jest to milczenie krzyża przed zmartwychwstaniem, milczenie hostii przed komunią. Kiedy klękasz i nic nie czujesz, jesteś bardziej zjednoczony z Kalwarią, niż sobie wyobrażasz. Bo tam też Jezus nie usłyszał głosu Ojca. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Zawołał, ale nawet bez odpowiedzi pozostało. I tam w milczeniu odkupił świat. Tak samo jest z Tobą też. Twoja pełna uwielbienia cisza odkupuje Twój dom, przyciąga niewidzialne łaski, pisze historię, która będzie zrozumiana tylko w niebie, szczątki. Nie uciekaj od ciszy, nie napełniaj go wątpliwościami, przemieniaj ją w ofiarę, jak Maryja, jak Padre Pio, jak wielu świętych, którzy wiedzieli, że obecności Boga nie mierzy się uczuciami, ale wiernością. Bo w końcu milczenie Boga nie jest nieobecnością, to zaufanie. Jest ukryta w gospodarzu jak skarb na polu. A ty jesteś tym, który pozostaje, aby go strzec. Pielgrzymka jako metafora duszy, która przechodzi między zwątpieniem a nadzieją. Jest taki rodzaj ścieżki, której nie tworzy się stopami, ale sercem. Jest to niewidzialna droga, którą pokonuje dusza, gdy wszystko w niej oscyluje między zwątpieniem a nadzieją. Jak Abraham, który odszedł nie wiedząc, dokąd idzie. Jak Maryja, która odeszła w pośpiechu, aby odwiedzić Elżbietę, nie rozumiejąc jeszcze, co rodzi się w jej łonie. Pielgrzymka duchowa jest tą drogą, w której kroki są modlitwą, a zmęczenie jest ziarnem wiary. Wiele kobiet przeżywa tę podróż w tajemnicy swojego wnętrza. Na zewnątrz chodzą na targ, piorą ubrania, opiekują się wnukami, ale wewnątrz przemierzają pustynię. Niosą krzyż wstawienniczy. Ich oczy się uśmiechają, ale ich dusze krzyczą.
Bo noszą w sobie ciężar pokoleń, dzieci, wnuków, siostrzeńców, mężów. I wiedzą, że jeśli to nie oni będą się modlić, nikt inny tego nie zrobi. Ojciec Pio powiedział, że dusza modlącej się matki jest jak droga do Emaus, pełna pytań, ale wydeptana w kierunku obecności Jezusa. Ona idzie nawet bez zrozumienia, nawet nie widząc, nawet tego nie czując, i w tej podróży spotyka tego, który nigdy jej nie opuścił. Na Jasną Górę matki, które idą na pielgrzymkę, przynoszą swoje zmęczone ciała, znoszone sandały, ale to serce krwawi. Każdy krok jest modlitwą. Każda wspinaczka to ofiarowana łza. Nie pytają o siebie, pytają o swoje dzieci, dla rodzin, za dusze swoje. I ten rodzaj miłości, miłości, która idzie bez oklasku, która ofiarowuje, ale nie otrzymuje, jest tym, co najbardziej dotyka serca Matki Bożej. Świętego Faustyna pisała: Pan mi pokazał, że są dusze, które chodzą wśród cierni, a mimo to nie przestają chwalić. To są te, które świecą najjaśniej na niebie. A ty, niewiasto, która modlisz się, chodząc wśród bólu, jesteś jedną z tych dusz. Twoje niewidzialne kroki w kierunku tabernakulum, spowiedzi ołtarza kreślą w niebie drogę zbawienia dla tych, których kochasz. Pielgrzymka to coś więcej niż fizyczne przemieszczenie. Jest to duchowe przemienienie. Jest to pozostawienie pobłażania sobie na rzecz tajemnicy. Jest nim opuszczenie krainy dlaczego i wkroczenie na terytorium oto jestem. Za każdym razem, gdy decydujesz się modlić, nawet gdy jesteś zmęczony, spowiadać się nawet wtedy, gdy się wstydzisz, przyjmować komunię święte nawet bez pocieszenia, idziesz w kierunku jasnej góry swojego serca. Ojciec Pio w swoich bilokacjach ukazywał się matkom, które nie mogły już podróżować, ale modliły się z taką wiarą, że niebo nawiedzało je, jakby znajdowały się w najświętszym z sanktuariów. Bo Bóg nie mierzy odległości, mierzy miłość, z jaką się idzie. Są też matki, które pielgrzymują całe drogi między piecem a sypialnią, między kołyską a ołtarzem, między kuchnią a tabernakulum. I to są te, które najbardziej dotykają serca Najświętszej Maryi Panny. Madonna Częstochowska ze swoją zranioną twarzą zna każdą z tych kobiet, bo ona sama pielgrzymowała do Betlejem, do Egiptu, na Kalwarię. Jego życie było drogą przeplatającą się miłość i ból. I dlatego jest ona obecna na każdym kroku waszej wiary. Kiedy czujesz się samotny, ona idzie z tobą.
Kiedy myślisz, że nikt cię nie rozumie, ona cię wita. Kiedy potykasz się w zwątpieniu, ona trzyma cię za rękę. Zwątpienie i nadzieja są jak dwie ściany, między którymi przechodzi dusza. Zwątpienie boli, ale nadzieja trwa. I to właśnie nadzieja trzyma cię przy życiu, bo jest w was pewność silniejsza niż smutek. Pewność, że Maryja wciąż się wstawia, że Jezus nadal zbawia, że msza ma jeszcze moc. To wyznanie wciąż leczy, że Eucharystia wciąż przemienia. Jasna Góra stała się symbolem tej drogi. Góra, której niebo styka się z ziemią. Tam, gdzie ból znajduje ukojenie. Tam, gdzie zmęczenie odnajduje sens. Ale ta góra jest nie tylko w Polsce. On jest tam, gdzie jest kobieta klęcząca w wierze. Jest to miejsce, w którym zapala się świecę w czyimś imieniu. To tam jest łza zjednoczona z krzyżem. Świętego Teresa z Kalkuty powiedziała: droga do nieba wiedzie przez twój dom, a twój dom, nawet mały, nawet cichy, jest świętą drogą. Twoja umywalnia może być miejscem modlitwy. Twój fartuch może być welonem orędownika. Twoje znużenie może być ofiarą. Każdy drobny gest wykonany z wiarą staje się krokiem ku sercu Boga. I nawet jeśli nie widzisz owoców, nawet gdy wydaje się, że nic się nie zmienia, twoje duchowe kroczenie jest zbawienne, ponieważ Bóg działa w tym, co niewidzialne. Sadzi tam, gdzie nikt nie widzi. Zbiera plony, kiedy najmniej się tego spodziewasz. I wiele dusz zostanie pewnego dnia zbawionych i będą wiedziały w niebie, że stało się tak z powodu waszego chodzenia między zwątpieniem a nadzieją. Ojciec Pio i jego nocne wizje dusz, które prosiły o wstawiennictwo za rodzinę. Noce ojca Pio nie przypominały zwykłych nocy ludzi. Podczas gdy większość z nich spała, on trwał w głębokiej modlitwie, często angażując się w duchowe walki, które niewielu mogło zrozumieć. Jego napiętnowane ręce płonęły nie tylko ogniem cierpienia fizycznego, ale także niewidzialnym bólem dusz, które przychodziły do niego, błagając o wstawiennictwo. Były to głosy bezcielesne, lamenty bez ust. Były to dusze, matki, żony, babcie, które już w wieczności nie przestawały wołać o swoje nawrócenie. Ojciec Pio powiedział, że miłość matki nie umiera wraz z ciałem. Płonie jak żar ukryty pod popiołami i często to właśnie ta miłość budziła go w środku nocy.
Dzwonią do mnie, błagają, nie dla siebie, ale dla swoich dzieci, powiedział. Dusze te ukazywały się przed nim w wizjach pełnych płaczu i światła. Pokazywali mu obrazy ziemi, domy, w których nikt się już nie modlił, zapomniane kościoły, dzieci, które wyrzekły się wiary, ale których matki nigdy nie przestały składać ich w ofierze do nieba. W jednej z tych wizji opowiedział, że widział kobietę w białym welonie, z oczami pełnymi łez, trzymającą wytartą fotografię młodego mężczyzny. Powiedziała mi: ofiarowałam swoją śmierć za jego duszę i wciąż czekam. Ojciec Pio rozumiał, że ta kobieta, która zmarła wiele lat temu, wciąż jeszcze trzymała przed tronem Boga modlitwę, którą rozpoczęła w swoim życiu. I tu odsłania się głęboka tajemnica. Modlitwa matki nie umiera. Staje się to trwałe, jak kadzidło zapieczętowane w świątyni niebieskiej. Nawet po tym, jak ciało ustąpi, miłość wstawiennicza pozostaje, a Bóg zbiera je tak, jakby było nową hostią, ofiarowaną ze łzami. Ileż zmarłych matek wciąż wstawia się za swoimi żyjącymi dziećmi. Ileż modlących się dusz nawet w czyśćcu prosi o zbawienie dla swoich. Ojciec Pio, obdarzony darem bilokacji, był często przenoszony w duchu do domów, w których ból był głębszy niż jakikolwiek krzyk. Pewnego razu zjawił się w domu kobiety, która na skraju rozpaczy miała popełnić fatalny gest. Straciła dwoje dzieci, jedno z powodu narkotyków, drugie z powodu niewiary. A tej nocy, kiedy nikt inny nie słuchał, zawołała: Panie, ześlij mi znak albo weź mnie. Wtedy właśnie ujrzała w przyćmionym świetle pokoju zakonnika o pogodnym spojrzeniu, który szepnął tylko: ofiaruj swój ból, módlcie się po cichu. Maryja słucha. I zniknęła. Kilka miesięcy później odkryła, dzięki staremu obrazowi, że ten mężczyzna to ojciec Pio. Jeden z synów powrócił do wiary po wypadku. Drugi pojednał się z Bogiem na łożu śmierci. Wszystko, bo matka ofiarowała jej noc, jej ból, jej oczekiwanie. To on sam napisał: cierpienie matki, gdy jest zjednoczone z cierpieniem Chrystusa, porusza niebiosa z większą siłą niż głos proroków. Dzieje się tak dlatego, że serce matki jest ołtarzem, a kiedy ten ołtarz jest poświęcony na cichą ofiarę, ogień, który się wznosi, jest nie do odparcia dla serca Jezusa.
Świętego Faustyna w intymnych objawieniach rozumiała, że są modlitwy, które umieją odmawiać tylko matki. Nie są one bowiem zbudowane ze słów, ale z krwi, mleka, żałoby i wierności. Zobaczyłam kobietę, która nie miała już siły się modlić. Po prostu płakała przed obrazem Matki Bożej i widziałam, jak Matka Boża klęczała przy niej, zbierając jej łzy jak klejnoty. A oto duchowy klucz dla tak wielu wyczerpanych kobiet. Twoja modlitwa nie musi być doskonała. Wystarczy, że jest to prawda. Wystarczy, że pochodzi z dna skrzyni. Wystarczy, że jest Twój. Wizerunek Czarnej Madonny Częstochowskiej z jej naznaczoną twarzą jest widzialnym znakiem tego bólu przyjętego z miłością. Nosiła już w sobie cierpienia wielu pokoleń. I nadal, także dzisiaj, zaznacza się każdym imieniem, które zostało mu powierzone. Kiedy szepczesz imię swojego syna przed tym obrazem, Maryja wyrywa je na swoim niepokalanym sercu. Kiedy przesuwasz ręką po zranionej twarzy matki, dotykasz historii swojego domu. A ta, która wszystko wie i wszystko widzi, obiecuje: córko, nie bój się, syn słucha, kiedy matka prosi. Ojciec Pio powiedział, że każde zdrowaś Maryjo odmawiane z cichym bólem jest jak włócznia światła przeciwko ciemnościom rodziny i że wiele razy owoce tej modlitwy nie są teraz widoczne, ponieważ są to ziarna, które wykiełkują w godzinie śmierci, w decydującym momencie, 1903, tej sekundzie, która nastąpi między upadkiem a miłosierdziem. Tak więc nawet wtedy, gdy oczy wiary stają się zmęczone, nawet gdy ołtarz wydaje się odległy, musisz iść dalej, bo nie jesteś sam. Ojcze Pio, Matki Niebieskie, Maryja Najświętsza, wszyscy idą z wami w tej wewnętrznej pielgrzymce, a każda wasza noc ofiarowana z miłością będzie światłem w waszej duchowej nocy.